To jest nowe miejsce, miejsce, które już od samego rana budzi wielkie zainteresowanie zarówno mieszkańców Pszczyny, jak i powiatu pszczyńskiego, jak i mieszkańców regionu. To bardzo miłe, cieszy, że już od samego rana Państwo tutaj gromadzili się przy sklepach. Gorące brawa, proszę Państwa! Park handlowy NPark uważamy za otwarty. Bardzo dziękujemy.
Panie prezesie, co takiego jest w Pszczynie? Czym ona się wyróżnia, charakteryzuje albo czego w niej brakowało, że postanowiliście, że park handlowy powstanie właśnie tutaj, w tym mieście?
Zdecydowaliśmy na Pszczynę z tego względu, że Pszczyna ma duży potencjał rozwojowy, ale też duży kapitał ludzki. Też brakuje w Pszczynie takiego zorganizowanego handlu w takiej postaci, gdzie moglibyśmy naszym klientom zaoferować większą liczbę produktów, szeroką ofertę chemiczną, spożywczą, ubrań plus usług. Mamy doświadczenie w tego typu projektach i widzimy, że nasi klienci bardzo lubią obiekty, gdzie można podjechać w dobre miejsce, dobrze skomunikowane, z dużym parkingiem, dokonać szybkich zakupów, nie tracąc zbędnie czasu. No i uważamy, że Pszczyna takiego projektu potrzebowała i też mieszkańcy będą z tego projektu zadowoleni, mogąc kupić najpotrzebniejsze codzienne rzeczy, nie tracąc nazbyt czasu.
Co jeszcze wyróżnia tę galerię, ten park handlowy, przepraszam, tak, bo to jest różnica zasadnicza między galerią a parkiem handlowym.
Park handlowy, który my realizujemy pod nazwą NPark, wyróżniają się taką użytecznością. Duże parkingi, wygodne parkingi, wejścia do sklepów z zewnątrz, brak dużych części wspólnych, nie musimy przemierzać dużych odległości od sklepu do sklepu, wszystko mamy w zasięgu wzroku. W zasadzie poprzez parking widzimy od razu bezpośrednio wszystkie sklepy, w których możemy dokonać zakupu. Jest to dobrze skomunikowane i tak jak powiedziałem, to są codzienne zakupy, czyli te zakupy, które najbardziej nam potrzebne są do codziennego życia, do takich częstych, codziennych zakupów. Dlatego też ta oferta, która jest dobrana, ona jest dobrana tak, żeby dosyć często nasi klienci mogli nas odwiedzać i realizować swoje codzienne zakupy.
Właśnie zastanawiam się, myślę, że nie tylko ja, ale mieszkańcy również, czy ta oferta poniekąd się nie powiela, dlatego że jednak mamy w Pszczynie trochę takich punktów jak na przykład sklepy z elektroniką i sprzętem RTV, AGD, no mamy już 3 markety Biedronka, mamy też duże drogerie. No i właśnie, czy to nie jest powielanie tej oferty, którą już mamy w Pszczynie, tylko że w innych miejscach, a w zasadzie to nawet całkiem blisko.
Jest to korzystne dla klientów, widzimy to na naszych innych lokalizacjach, ponieważ to wpływa na konkurencję, na obniżenie cen. Przy braku konkurencji widzimy, że te ceny potrafią rosnąć, natomiast konkurencja wymusza spadek cen. Natomiast, tak jak wspomniałem, to daje też alternatywę nie przemierzania dużych odległości pomiędzy obiektami, ale w jednym obiekcie skomasowana cała oferta, tak żeby wygodnie dokonać zakupów, nie jeżdżąc po mieście w dwie, trzy lokalizacje, bo ten handel, który dzisiaj jest w mieście, on faktycznie z tą ofertą występuje, ale w sposób rozproszony, co powoduje, że też musimy komunikować się pomiędzy obiektami, przemieszczać się, tracić niepotrzebnie czas, a lepiej ten czas poświęcić dla rodzin, dla dzieci, na odpoczynek, na hobby.
Jeżeli chodzi o komunikację tutaj dookoła obiektu, no to dzisiaj zauważyliśmy, że jest bardzo duży ruch, wiadomo, ze względu na otwarcie. No ale też korki zaczęły się tworzyć po drodze, gdzieś już daleko na ulicy Bielskiej, no trudno było dojechać chociażby na czas. Miało powstać rondo, które pewnie by tą komunikację tutaj ułatwiło. Czy jakieś rozwiązania upłynniające ten ruch, usprawniające będą jeszcze w planach?
Tak, pracujemy nad poprawą tej komunikacji. Wiem, że Generalna Dyrekcja Dróg i Autostrad wcześniej nie wydała zgody na realizację ronda, a naszym zamiarem była ta realizacja ronda. Natomiast jeszcze dzisiaj nawet na otwarciu rozmawiamy też o tym problemie z władzami lokalnymi. Jest duże zrozumienie i będziemy pracować nad tym, żeby faktycznie możliwie szybko wypracować nowe rozwiązanie, które pozwoli nam uniknąć tutaj korkowania się. Zresztą ten sam skręt, prawoskręt na obiekt, myślę, że już teraz też będzie pozwalał rozładować te korki. Za chwilę go dokończymy i wykonamy, bo ten zjazd w prawą stronę nasz obiekt pozwoli nie komunikować się przez główne skrzyżowanie, nie stać na światłach, ale ta ucieczka w prawo spowoduje, że od razu będziemy na obiekcie, możemy zaparkować na parkingu, a osoby, które będą chciały nawet skorzystać i ominąć rondo, no będą miały to możliwość skomunikowania się drogą serwisową.